Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki update newsowy. Bitcoin sto cztery tysiące dolarów, Ethereum dwa tysiące sześćset, czyli mamy tutaj tak dość stabilnie w tym momencie. Standardowo przypominam, że jedna osoba, która zostawi komentarz, wygra dziesięć dolarów. Ja już tutaj wybrałem przed odcinkiem jedną osobę. Także warto, warto tutaj oglądać całe odcinki. Pozdrawiania, pozdrowienia tutaj dla Huberta, bo można fajnie, fajnego bonusa dostać. Łapka w górę, subskrypcja i komentarz. I co? I lecimy. Bitcoin, Ethereum dość stabilnie, więc trochę się dzieje na tym rynku, ale zrobiło się takie odreagowanie po tej korekcie i w tym momencie stoimy. B N B w ogóle bardzo ładnie sobie radzi, sześćset pięćdziesiąt jeden dolarów to też jest bardzo mocny bet. Te airdropy, które są na Binance, są dość grube, w sensie grube, no dają fajną pasywkę, plus B N B jest coinem, który, wiecie, jest deflacyjny i długoterminowo może zrobić też jeszcze fajny, fajny plus. Zobaczcie, że on za rok praktycznie cenowo trzyma się w miejscu i to jest dobry znak, bo dodatkowo macie airdropy i tak dalej. Także B N B tutaj bardzo fajnie sobie radzi. Crypto Bubbles oczywiście normalnie, nie ma co tutaj, wiecie, dodawać za specjalnie. I teraz tak, Bitcoin zbliża się do A T H, Trump ogłosił, iż U S A zawarło porozumienie handlowe z Chinami, to jest starszy news, pewnie już o tym wiecie. Ether od ostatniego dołka robi osiemdziesiąt procent, to też jest bardzo dobry byczy news, ale no zobaczymy, jak to będzie dalej. Ważne, że tutaj jesteśmy na tym rynku. I teraz przechodząc do bardzo ważnego newsa, piętnastego maja atak hakerski na giełdę Coinbase. Hakerzy, przekupując zagranicznych pracowników działu obsługi klienta, uzyskali dostęp do danych, o, o, danych osobowych i następnie zażądali okupu w wysokości dwudziestu milionów dolarów w bitcoinie, grożąc ujawnionym, ujawnieniem skradzionych danych. I to jest bardzo ważna rzecz do Was. Jeżeli dostajecie S M S a od giełdy Coinbase, Binance, M E X, cokolwiek i oni wam mówią o tym, że wasze dane coś tam, coś tam, lub że musicie szybko zrobić przelew, lub dostajecie maila z policji, lub telefon z policji, że musicie szybko przesłać wasze bitcoiny, to jest zawsze scam. Nie dajcie się oskamować. Nigdy nie wysyłajcie bitcoinów, jak giełda do was dzwoni, bo to nie giełda, tylko po prostu oszuści. Ja wczoraj dostałem na przykład, y, telefon z Mexa, że mój ledger został podłączony pod giełdę i jeżeli to nie jestem ja, to mam się szybko połączyć, bo stracę środki. I teraz jakby zadziałał taki scam. Zadzwoniłbym na numer, na który oni mi wysłali i dzięki temu oni wyłudzają dane. Nie wiem, jakby to dokładnie wyglądało, czy w ten sposób odbierają mi dostęp do Mexa, czy ja bym mógł podać na przykład swoje seedy, czy, czy cokolwiek, bo do tego nie doszedłem, bo po prostu to olałem. Ale jakby ważne jest, żeby się nie wystraszyć, nic się wam nie stanie, giełda wam nie zabierze środków, giełda wam nie da jakiegoś głupiego sygnału, wypłaćcie z giełdy lub wpłaćcie, lub połączcie portfel lub coś tam, coś tam. Więc po prostu nigdy w to nie wierzcie, anulujcie zawsze, wywa-, wywa-, wywalone na takie rzeczy. Tutaj Coinbase, no jedna z większych giełd, taka, taka sytuacja, nie? Więc trzeba na to sobie uważać po prostu, żeby, żeby nie stracić.
Bo podajemy ten numer telefonu wszędzie i łatwo jest po prostu przewalić, przewalić w ten sposób kasę. Mastercard kontynuuje ekspansję w sektorze kryptowalut. W maju firma ogłosiła partnerstwo z MoonPay, mając w planach umożli- mają w planach umożliwić możliwość wydawania stablecoinów takich jak U S D C w ponad stu pięćdziesięciu milionach punktów akcep- akceptowanych Mastercard na całym świecie. No to jest mega byczy news. W ogóle MoonPay to jest bardzo duża firma tutaj kryptowalutowa i ona nie działa właśnie tylko, tylko w tym takim rynku kryptowalut. Chodzi mi o to, że po prostu jest to firma z naszego podwórka, która się dość mocno rozrosła i działa z naprawdę wielkimi, wielkimi innymi firmami i tutaj z tym Mastercardem naprawdę spoko to działa. Będą się rozrastać i jest to gruby news dla całego rynku kryptowalut, bo znowu będziemy mogli płacić stablecoinami wszędzie. Czekam na dobrą kartę, właśnie muszę zrobić film, jakieś porównanie różnych, różnych kart, to za niedługo, ale dajcie znać, jakiej wy kryptowalutowej karty używacie. I właśnie jedna osoba, która poda w komentarzu, jakiej kryptowalutowej karty używa, w następnym odcinku wygra dziesięć dolarów, także to też jest takie coś, że fajnie, że oglądacie te odcinki na dłużej niż tylko, wiecie, pierwszą minutę i nara. Podczas wizyty w Zjednoczonych Emiratach Arabskich prezydent Donald Trump zapowiedział, że w ciągu najbliższych tygodni Stany Zjednoczone ustalą nowe stawki celne dla około stu pięćdziesięciu krajów. No to jest oczywiście byczy news, jeżeli będzie to pozytywne dla całej gospodarki, bo nie ma co ukrywać, że no tu dużo zależy od widzimisię Trumpa i czy one będą pozytywne, czy będą negatywne. No ale obstawiam, że Trump po prostu chciał wywalić wszystkich, wszystkich zdziwić i w tym momencie gorzej być nie może. To wszystko jest już w cenie i Trump nie przyjdzie nagle z wojną handlową. Raczej uważam, że to się uspokoiło. Trump pokazał, że stać Amerykanów na, na właśnie zagrożenie, grożenie innym i raczej będzie dążył do tego pokoju w pewien sposób, nie? Trump, samolot i w ogóle pokażę wam coś, bo ciekawostka, że Trump dostał pre- prezent od Zjednoczonych Emiratów Arabskich w postaci samolotu za czterysta milionów, tylko nie może go przyjąć z powodu problemów, że po prostu jest to zakazane w konstytucji, bo jest to coś w stylu no łapówki, nie ma co oszukiwać, ale Trump powiedział, że ma to w dupie. Także no, Trump jest specyficznym, specyficznym prezydentem i jakby on może wszystko. No i to wiecie, jest plus i minus, nie? Powodem tej decyzji jest brak możliwości negocjowania indywidualnych, o, zrobiłem małą zmianę, umów handlowych z tak dużą liczbą partnerów. No tutaj oczywiście do tych, do tej wojny celnej i, i tego wszystkiego. Saylor dalej akumuluje bitcoina, to już pewnie wiecie. BlackRock tutaj przed komisją amerykańską będzie rozmawiał właśnie a propos tego stakingu, to jest news z poprzedniego odcinka i czekamy na to, jak to się po prostu zakończy. Dodatkowo tutaj takie info, robiłem ankietę, na kogo będziecie głosować, bo zbliżają się również wybory w Polsce. Wszyscy mówią, że tutaj Mentzen, jeżeli chcemy głosować na kryptowaluty, to Mentzen.
No, widzę, że Crypto Community jest bardzo za Mentzenem, no nie ma co, co, co ukrywać, że raczej tutaj wszyscy za Mentzenem. Zobaczymy, czy Mentzen ma jakieś realne szanse. Ja uważam, że nie, tak między nami, ale wiecie, to, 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 to nie o to chodzi. Ja po prostu tutaj sprawdzam sentyment i na kogo byście chcieli zagłosować. Mam do Was fajną akcję, jeżeli lubicie airdropy, jest to akcja od giełdy CoinEX. Ja z giełdą CoinEX współpracuję, jest to w tym momencie najlepsza giełda moim zdaniem do tradingu. Niskie prowizje, fajnie to działa. Jest do zgarnięcia dwadzieścia pięć dolarów, dodatkowo sto tysięcy tokenów C E T. Tokeny C E T w tym momencie to jest oczywiście normalny, e, pro, token giełdy, giełdy CoinEX. sto tysięcy tokenów w tym momencie jest warte sześćset, kurde, zer nie można wpisywać, sześć tysięcy trzysta dolarów, oczywiście one są dla podziału. No i co trzeba zrobić? Depozyt dwieście dolarów, wygenerować tysiąc dolarów wolumenu, czyli na przykład pozycja na dźwigni sto dolarów razy iks dziesięć i wtedy możecie dostać dwadzieścia pięć dolarów takiego całkowitego bonusu airdropa z mojego reflinka, także to myślę, że jest fajne. A dodatkowo jest tutaj taki bootcamp futures, że zagranie futuresów właśnie rozdają i za, za naukę robią nam coś w stylu takiego quizu o, o futuresach, coś w tym stylu. Rozdają nam po prostu tokeny C E T. Wszystko jest oczywiście w opisie, można w łatwy sposób zgarnąć, bo jak widzicie, no zaangażowanie i zainteresowanie takimi konkursami jest małe, a naprawdę można w łatwy sposób zgarnąć sobie fajny dodatek. Jeżeli ty, drogi widzu, tradujesz, no to możesz sobie otworzyć konto z mojego reflinka, będę ci bardzo wdzięczny. Nie ukrywam, że na tym zarabiam, ale ty będziesz miał po prostu dodatkowe bonusy, które ja tutaj wynegocjowałem od giełdy CoinEx. Taki szybki odcinek. A, jeszcze mam fajnego newsa. Nie wiem, czy to widzieliście, a propos Tao, bo wiem, że w Tao tutaj siedzimy dość mocno. Stargate w tym momencie ogłosiło, że będzie na Tao. Nie wiem, czy gdzieś to, gdzieś to tutaj znajdę, ale Stargate będzie współpracowało w tym momencie z całym Tao ekosystemem, także to jest bardzo bullish news. E, Stargate i Layer Zero. Może to na profilu Layer Zero znajdę, ale to jest na pewno, na pewno fajny, fajny news tutaj. O, Layer Zero is live on BitTensor. Także to jest mega dobry bullish news dla całego rynku BitTensora, czyli Tao, i myślę, że tutaj naprawdę polecimy wkrótce jeszcze, jeszcze wyżej. To by było na tyle w tym odcinku. Łapka w górę, subskrypcja, przypominam o konkursie i dodatkowych dolarach od giełdy CoinEx. Pozdro!